Tak prezentuje się nowe centrum przesiadkowe, które powstanie w okolicy dworca P K P i wiaduktu przy ulicy Sulechowskiej. To tylko koncepcja. Nad oficjalnym projektem pracują inżynierowie z firmy SKANSKA, która wygrała przetarg na realizację tej inwestycji. Koszt budowy nowego centrum przesiadkowego to dwadzieścia milionów złotych.
Nowoczesne centrum przesiadkowe jest bardzo ważne, bardzo istotne. Mam nadzieję, że uda się doprowadzić do tego, że część osób przesiądzie się i jadąc do pracy, na przykład w Kisielinie, będzie korzystała z taboru szynowego, przesiądzie się na autobus, nie wychodząc na dwór. Będzie również połączenie z wiaduktem na Sulechowskiej, czyli będzie winda, więc będą nowe miejsca parkingowe.
Czym jest nowe centrum? To będzie miejsce, w którym pasażerowie kolei, miejskiej komunikacji oraz innych przewoźników będą mogli swobodnie przesiąść się między środkami transportu. Dodatkowo centrum wprowadzi powiew świeżości w okolicach dworca, który w ostatnim czasie też odmienił swoje oblicze. Całość obejmie teren od obecnego punktu sprzedaży biletów M Z K oraz pętli pod wiaduktem aż do tych niskich zabudowań w bezpośrednim sąsiedztwie dworca P K P. Ten budynek zostanie wyburzony, a rondo nieco zmieni swoją lokalizację. Wszystko dla pasażerów M Z K.
Ułatwić korzystanie z komunikacji miejskiej, również ułatwić na korzystanie z różnych środków transportu, no przede wszystkim dla osób, które korzystają z przejazdów szynobusem czy pociągiem przyjeżdżają do Zielonej Góry, tak żeby mogli suchą nogą przejść z dworca kolejowego na, do centrum przesiadkowego i tam wsiąść do autobusów.
Termin budowy nowoczesnego centrum przesiadkowego jest bardzo krótki. Firma SKANSKA zakończy pracę dwudziestego drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Jak podkreśla szef regionalnego oddziału firmy, nie są to prace bardzo skomplikowane, ale wiele z nich dotyczy zmian w organizacji ruchu, co będzie wiązać się z utrudnieniami dla kierowców. SKANSKA chce rozpocząć pracę jak najszybciej, a jest to inwestycja, która będzie realizowana w systemie zaprojektuj, wybuduj.
Każdy termin to jest wyzwanie, no i ten termin jest krótki. Tutaj jest cały szereg, powiedzmy, rzeczy, które jest troszeczkę poza naszą kontrolą. My musimy po prostu dostarczyć odpowiednie dokumenty na czas. Inne organy muszą nam dać zezwolenie i to dopiero nas y, upoważni do rozpoczęcia robót budowlanych.
Budowa centrum wpisuje się w proekologiczne działania Urzędu Miasta. Jest to element jednej z największych inwestycji w historii Zielonej Góry, czyli kompleksowej wymiany taboru Miejskiego Zakładu Komunikacji. Po mieście będą kursować autobusy niskoemisyjne i elektryczne. Przypominamy, kompleksowej modernizacji doczeka się także stara zajezdnia przy ulicy Chemicznej.
Bardzo ważna inwestycja, istotna, jedna z tych, które mają posłużyć temu, abyśmy żyli w o wiele lepszym mieście i czystym, bo autobusy elektryczne będą mniej kopcić.
Miejski Zakład Komunikacji już ogłosił przetarg na budowę nowej zajezdni.